Jo, siemanko, ja jestem Technokrata i witam w tym późnym, ale nie za późnym Techniusie i dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, żeby nie kupować kart graficznych. Żartuję. To nie jest tak, żeby nie kupować kart graficznych, natomiast właśnie dużo pytań w tej kwestii pojawia się w takim momencie, kiedy wiemy, że zadebiutują nowe karty graficzne. No i wszystkie znaki na niebie, na ziemi, no i pod ziemią, i, i pod wodą, i wszędzie indziej wskazują na to, że totalnie musicie zostawić suba. Dziękuję, jak to zrobiliście. A my y, powiemy sobie o tych R T X-ach z serii cztery tysiące Super. I tak jak już mówiłem, wszystkie znaki wskazują na to, że zadebiutują faktycznie w tym styczniu na C E S-ie aż trzy karty graficzne. No to byłby precedens troszeczkę, że poza tak naprawdę mm, tą główną premierą, która zawsze ma na początku, ma miejsce na początku generacji, gdzie Nvidia właśnie prezentuje trzy najmocniejsze karty graficzne, tak zawsze było, a później jakoś tak pojedynczo, potem wchodził zawsze ten, wiecie, czterdzieści sześćdziesiąt Ti. Może nie do końca jest to precedens, bo ostatnio mieliśmy już premierę trzech kart graficznych i była to czterdzieści sześćdziesiąt Ti w dwóch wersjach, szesnaście i osiem, dobrze pamiętam? Kurde, teraz... A mam tu ją, mam tu. E, szesnaście i osiem, zgadza się, i czterdzieści sześćdziesiąt, więc teoretycznie e, trzy modele, ale w praktyce to był tak naprawdę no, trzy warianty tej samej karty, bo trzy warianty czterdzieści sześćdziesiąt. E, Jeszcze tylko brakło, żeby było czterdzieści sześćdziesiąt Ti. Super, teraz Nvidia sobie pewnie pluje w brodę, patrząc na to, że zamierzają zaprezentować kartę, która będzie się nazywać czterdzieści siedemdziesiąt Ti Super, że w wersji szesnastogigabajtowej czterdzieści sześćdziesiąt Ti nie nazwali czterdzieści sześćdziesiąt Ti Super. I nie wiem, czy wcześniej powiedziałem czterdzieści sześćdziesiąt Ti Super, ale zamierzam zaprezentować czterdzieści siedemdziesiąt Ti Super. Więc akurat to czterdzieści sześćdziesiąt Ti Super by tutaj pasowało do wersji szesnastogigabajtowej. Mielibyśmy trzy w teorii różne modele. No więc powiem Wam szczerze tak, ja nadal jestem co do tego sceptyczny, że pokażą aż trzy karty graficzne, no ale VideoCardz, wszystkie inne serwisy, no mówią o tym, że jednak pojawią się aż trzy karty yy, i to ma być właśnie ósmego stycznia, więc już za dwa miesiące. Tak, dzisiaj mamy dziewiątego, więc za równe dwa miesiące dostaniemy trzy karty graficzne. Oczywiście dostaniemy ich premierę na scenie przez Jensena w skórzanej kurteczce. Yy, Może to też dlatego, że Targi C E S po tej pandemicznej przerwie wracają do takiego fizycznego, pełnoskalowego formatu i może dlatego taka duża premiera ze strony Nvidia. No ale właśnie, odpowiedzmy sobie na pytanie, które często dostaję w takich sytuacjach. Dobra Benek, no bo kupić teraz, czy się wstrzymać, nie kupować karty graficznej, co robić? A więc byczku, powiem Ci tak, jeżeli zamierzasz wydać na kartę graficzną mniej niż dwa tysiące złotych, to ta premiera zupełnie Ci nie dotyczy. Nawet poniżej dwóch i pół tysiąca złotych, chociaż tutaj już co nieco może się wydarzyć, zaraz Wam powiem co, ale poniżej dwóch tysięcy złotych to ani po pierwsze nie zobaczymy karty, która by tyle kosztowała, bo żadna z tych trzech kart nie będzie kosztować mniej niż trzy tysiące złotych, ani, co ważniejsze, ich premiera nie wpłynie na obniżkę cen kart graficznych właśnie poniżej tego progu kwotowego. Co innego już za karty graficzne w okolicy trzy, trzy tysiące, nawet dwa i pół tysiąca złotych. Mówimy tutaj raczej o stadii N, stajni Nvidia. Na stajnię A M D raczej ta premiera nie będzie wpływać, tamte karty żyją, powiedzmy, że swoim życiem. Natomiast jeżeli chodzi o stajnię Nvidia, to tak, czterdzieści siedemdziesiąt, czterdzieści siedemdziesiąt Ti, zaraz sobie rzucimy okiem, jak ich ceny teraz się prezentują. One faktycznie mogą potanieć. Natomiast, hmm, czy faktycznie tak się stanie? To się przekonamy. Natomiast te karty już i tak sporo potaniały. czterdzieści siedemdziesiąt. W tym momencie piętnaście do szesnastu procent poniżej ceny M S R P, już za okolice dwa i pół tysiąca złotych da się wyrwać. Podrożały ostatnimi czasy, niestety czterdzieści dziewięćdziesiąt i tutaj ta czterdzieści osiemdziesiąt Super no nie będzie alternatywą dla czterdzieści dziewięćdziesiąt. Jeżeli faktycznie byłaby ona taka, jak na początku się zapowiadała, czyli około czternaście tysięcy rdzeni C U D A, no to być może. Tutaj tak naprawdę będzie ona troszeczkę wydajniejsza od czterdzieści osiemdziesiąt. I czy wpłynie na jej cenę? A raczej nie. Dlaczego? Dlatego, że czterdzieści osiemdziesiąt to karta, która najgorzej się sprzedaje z całej rodziny Nvidia i troszeczkę mnie to dziwi, biorąc pod uwagę cenę pięć i pół tysiąca złotych, ja na przykład bardzo mocno tą kartę rozważałem. Czy trzydzieści dziewięćdziesiąt, czy czterdzieści osiemdziesiąt. To były takie moje dywagacje, wiecie, nowa czterdzieści, no różnica cenowa spora, bo tutaj jest różnica cenowa dwóch i pół tysiąca złotych, niemalże dwukrotność ceny trzydzieści dziewięćdziesiąt, ale jest to karta też dużo wydajniejsza, nie jest to też karta nowa, jak kupujemy, zwłaszcza jak możemy kupić na firmę, no to odliczamy sobie tam różnego rodzaju koszty, w związku z tym no wychodzi to taniej, ale ja zdecydowałem się na trzydzieści dziewięćdziesiąt.
Bo no ta czterdzieści osiemdziesiąt, no nie wiem, osobiście uważam, że nie jest to najgorsza karta, ale jakby widziałem gdzieś newsy, że jest to najgorzej sprzedająca się karta, w związku z tym jej cena z obecnej generacji serii cztery tysiące jest najniższa poniżej M S R P, to jest aż dwadzieścia trzy procent poniżej ceny M S R P. Na drugim miejscu jest czterdzieści siedemdziesiąt i czterdzieści sześćdziesiąt Ti, szesnaście procent poniżej ceny M S R P. Potem jest czternaście procent czterdzieści siedemdziesiąt Ti i zaledwie siedem i osiem procent najsłabsze karty, czyli najsłabsza czterdzieści sześćdziesiąt Ti, ta wersja osiem gigabajtowa i zwykła czterdzieści sześćdziesiąt. I to jest to, co też mówiłem Wam na początku. Biorąc pod uwagę, że już te ceny nie są, jakby nie chcą spadać za bardzo, to tym bardziej premiera gdzieś w górnym segmencie nie sprawi, że te ceny kart graficznych tych najniższych serii cztery tysiące nie zaczną spadać. Więc jeżeli planujecie czterdzieści sześćdziesiąt Ti osiem gigabajtów czy czterdzieści sześćdziesiąt, ich cena się po tej premierze za dwa miesiące nie zmieni. Oczywiście ceny się cały czas dynamicznie zmieniają, ale stricte, stricte pod wpływem tej premiery cena się nie zmieni. Co innego może być z ceną czy to czterdzieści dziewięćdziesiąt, czy też czterdzieści osiemdziesiąt. czterdzieści dziewięćdziesiąt głównie podrożała za sprawą embarga na Chiny, więc raczej tutaj nie spodziewam się jakiegoś ruszenia tej ceny, ale być może ludzie chętniej zaczną się decydować na czterdzieści osiemdziesiąt Super. W związku z tym cena może troszeczkę stopnieje czterdzieści dziewięćdziesiąt. Natomiast biorąc pod uwagę, że moim zdaniem wyjdzie ta karta w cenie około siedmiu tysięcy złotych czterdzieści osiemdziesiąt Super, to nie będzie ona zbyt popularna. E, podobnie jak zwykła czterdzieści osiemdziesiąt. Największego zamieszania doszukiwałbym się pośród czterdzieści siedemdziesiąt Ti Super i czterdzieści siedemdziesiąt Super. czterdzieści siedemdziesiąt Super moim zdaniem będzie, będzie wyceniona no, na jakieś e, trzy tysiące sto do trzy tysiące dwieście złotych, a czterdzieści siedemdziesiąt Ti na około cztery tysiące dwieście do trzysta złotych. Tak mi się wydaje, czyli te ceny takie jak były przy starcie wersji bez dopisku Super. W związku z tym czterdzieści siedemdziesiąt Ti zwykła moim zdaniem może potanieć najbardziej z tych kart graficznych, a czterdzieści siedemdziesiąt Super nieznacznie, ale też będzie się zbliżać jej taka już standardowa cena do dwóch i pół tysiąca złotych, co moim zdaniem jest całkiem niezłą ceną za tę kartę graficzną. Ja pamiętam za swoją dwadzieścia siedemdziesiąt zwykłą dawałem dwa tysiące sto złotych i to była karta dwadzieścia siedemdziesiąt.
pięć lat temu ją kupiłem. pięć lat, gdzie wiecie, mamy za sobą cały ten bajzel covidowy, później wojnę i tak dalej, i tak dalej, inflacja szalejąca i tak naprawdę do karty z dopiskiem siedemdziesiąt, okej, na starcie dopłacaliśmy prawie tysiąc złotych, tak? Ale już teraz dopłacamy tylko czterysta trzysta złotych i moim zdaniem jest to całkiem przyzwoicie wyglądająca karta graficzna właśnie za to okolice dwa i pół tysiąca złotych. trzy tysiące, trzy tysiące sto raczej bym za tą kartę nie dawał, ale dwa i pół tysiąca całkiem, całkiem fajnie. No i tutaj nie mogę się doczekać właśnie debiutu czterdzieści siedemdziesiąt Super, bo ona dostanie największy upgrade, jeżeli chodzi o ilość rdzeni. I moim zdaniem ona wydajnością będzie stała bliżej czterdzieści siedemdziesiąt Ti. Będzie od niej nieznacznie, nieznacznie mniej wydajna, no ale będzie zauważalnie tańsza, nawet od tych tańszych teraz, od tych najtańszych modeli teraz czterdzieści siedemdziesiąt Ti. Więc to będzie ciekawa propozycja dla osób, które będą chciały wydać okolice trzech, trzech i pół tysiąca złotych za wydajną kartę graficzną, więc no tam fajnie ta czterdzieści siedemdziesiąt się wpisze w ten scenariusz, bo w tym momencie chcąc wydać trzy tysiące, tak okolice trzech tysięcy złotych, no to tak, na czterdzieści siedemdziesiąt wydać trzy, trzysta, trzy dwieście to dużo, bo można ją kupić za dwa i pół, dwa sześćset. E, z kolei już trzeba dopłacić drugie pięćset złotych do czterdzieści siedemdziesiąt Ti, więc tutaj nasz wzrok może się skierować ewentualnie na Radeony. E, Radeony serii siedem tysięcy, ale tu też za bardzo propozycji w okolicy trzech tysięcy złotych takich sensownych nie ma. Mamy albo dwa i pół tysiąca za siedem tysięcy osiemset X T, albo potem mamy trzy i pół tysiąca za siedem tysięcy dziewięćset X T. tysiąc złotych rozbieżności, no nic, niczego sensownego nie ma w luce za trzy tysiące złotych. I w związku z tym mi się wydaje, że w, ten, w tą lukę idealnie się tutaj wpisze czterdzieści siedemdziesiąt Super. Zobaczymy, jak będzie się koniec końców sprawywać. No a e, sama czterdzieści siedemdziesiąt Ti Super to całkiem ciekawa karta będzie, bo ona dostanie więcej pamięci e, V RAM, szesnaście gigabajtów. Za cenę cztery tysiące złotych, moim zdaniem trochę drogo. Tutaj chyba byłbym skłonny dopłacić dużo, bo dużo, ale półtorej klocka do czterdzieści osiemdziesiąt obecnej, która chodzi za pięć i pół tysiąca, zamiast płacić tam, nie wiem, cztery dwieście za czterdzieści siedemdziesiąt Ti Super. No chyba że chcę mieć nazwę jakąś taką super, uper, duper. Konkluzja z tego wszystkiego jest taka, jeżeli ktoś naprawdę pilnie nie potrzebuje robić zakupów, dwa miesiące poczekać i zobaczyć, jak to wszystko się będzie mm, kształtować. Moim zdaniem trzeba zaczekać. Ale jeżeli komuś się śpieszy, jeżeli ktoś chce już coś kupić, jeżeli ktoś kupuje poniżej tej ceny, co ja mówiłem, tutaj nie ma co absolutnie czekać. Jeżeli myślicie, znaczy nie ma co czekać, czy, czy, czy będziecie czekać, czy nie, to wasza decyzja. Moim zdaniem nie ma co czekać, Uwzględniając premierę czterdzieści tych serii cztery tysiące Super. Natomiast, no tak jak mówiłem, przy tych wszystkich założeniach, o których przez ostatnie dziesięć minut sobie dyskutowaliśmy. I teraz zapamiętajcie moje słowa. Napisałem to już na Twitterze, ale jeszcze tutaj to, to, to powiem. To tylko kwestia czasu, kiedy zaczną wychodzić karty graficzne z dopiskiem Ultra. Naprawdę. Daję maks jedną generację, że zobaczymy kartę R T X nie, nie T I, nie Super, a kartę na przykład Ultra. To jest modna nazwa teraz, więc wydaje mi się, że zobaczymy takie karty graficzne. Dajcie znać, czy wy myślicie, że też zobaczymy takie karty graficzne, czy raczej nie. Dobra, dzięki wielkie za dzisiaj. Miłego dnia, nocy, wieczoru, czy tam wieczoru, nocy, dnia, kiedykolwiek to oglądacie. Wam życzę. Widzimy się jutro w kolejnym filmie. Tymczasem wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Cześć! Technokracja, byczki.